Tutaj Maksym z zagrane.pl. Powracamy. Łukasz zwyzywał mnie od nubów za to, że mi amunicji zabrakło. No tak, nie powinienem ją zabrać ze sobą. Musimy się po nią wrócić. Tragedia. No tak, no bo jakże inaczej streścić poprzedni ten odcinek. No, poszedłem na miejsce walki bez amunicji w magazynku. No. Dopiero muszę ją kupić. Proszę. Przydałyby się swoją drogą większe zapasy, także powinniśmy sobie stworzyć jakiś przedmiot, typu jakaś ładownica czy coś, może kabura to się nazywa? Aha, nie, dwie bronie. Skóra koźlęca. Przydałyby się dwie bronie, nie? Bardzo by się przydały. Pakiety do rzucania. Torby na uzbrojenie, nie? Wszystko ze skóry koźlęcej. Mamy tu gdzieś koziołki? Tak, tu mamy koziołki. Tuż obok miejsca misji. No tak, misję musimy oczywiście ponownie wziąć. No, na szczęście niczego takiego nie zrobiliśmy, żeby nas to miało jakoś bardzo boleć. Przerwiemy tą cutscenkę, bo już ją słyszeliśmy.
What's happened?
Albo i nie, nie przerwiemy.
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
O matko. Szkoda, że się nie da przerywać.
My friends are in trouble too.
Przynajmniej ja nie wiem, jak to robić.
What did the message say?
Jeżeli wiecie, jak to robić, to możecie mi podpowiedzieć.
They've been taken to somewhere called PC. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Pijam herbatę.
Jason, please, fight for us.
Cieszcie się, że nie jem i nie mlaskam.
The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas.
Głodny jestem.
It'll be easier to kill.
Ja bym tylko cały czas jadł, no.
I'll do it.
Ah, I knew we could count on you.
Nie dlatego właśnie chodzę na siłę.
The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle.
No dobra, pogadaliśmy?
Shut off the alarm first, okay?
A.
If it is triggered, they will secure the weapon shed.
Aha, no dobra, czyli ten alarm faktycznie można rozwalić pewnie z karabinu snajperskiego z jakiejś odległości w miarę sensownej.
Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
Tak, rozumiem.
Okay.
Idźmy, idźmy już, idźmy, Morgan.
Good luck.
Dobra. Ciśniemy do obozu drwali. Małpka! Małpko, nie uciekaj! Czemu jej nie mogę zabić nożem? No, a, nieważne. Dobra, nabiegaliśmy się za małpą. Samochodu nie ma. Jak żyć, panie premierze? No jak żyć?
Dobra, jak daleko jest ten punkt od nas? Dobra. Tu po drodze jest ten quad, chyba tutaj stał quad? To czy nie quad? Quad czy nie quad? Quad, tak, zgadza się. Nie wiem, co w tym świecie robią tak pozostawione pojazdy same sobie. Dziwne. Nie będziemy wnikać. O, quadem się jeździ jak małym czołgiem. Kurczę, ile listków. A to zielone nam są potrzebne do mikstur od leczenia, więc to i tak żaden z tych nam się nie przyda. Kurczę, ale szybki, szybki jest ten quad strasznie. Zielone? Zielone listki? Takie? Pandan. Ekstra, no to możemy zrobić miksturkę leczenia, jeszcze jedną. Akurat będziemy mieli dwie. Nie? No, mam. Jeden, potrzebuję jeden. Pełny zasobnik na miksturę. No dobra, trudno. Innym razem wykonamy w takim razie miksturę. Teraz szybko rozprawimy się z tym, z czym nie możemy się rozprawić od już chyba 3 odcinków. Najwyższy czas. Dobra, strasznie nie kończy tej jazdy. Oj, wrogowie. Czy to są wrogowie? Możliwe, że to byli wrogowie. Dobra.
Here's the camp. Now for the alarm.
Elegancko podjechaliśmy na quadzie. Ten strażnik ostatnio siedział. To jest ciekawe. Wychodzi na to, że tam jest tygrys. A nie, no to tygrysek sobie leżał. Tutaj jest jeszcze ich dwóch. Wychodzi na to, że za każdym razem ułożenie strażników może być nieco odmienne. To dobrze. Ten pan już nie żyje.
Sweating like a...
Kurczę, fajne jest to. Naprawdę fajnie się eliminuje wrogów. Zwłaszcza z tym podbieganiem, że jeszcze mówię, jesteśmy daleko, ale już możemy kogoś tam tym nożem dziabnąć, doskoczyć do niego. No mechanika jest bardzo naprawdę sympatyczna. A ten pan już się tutaj układa do snu. Zaraz uśnie na dłużej niż by się spodziewał. No dobra. Tamten alarm trzeba odstrzelić. Tego pana na razie niekoniecznie.
Mam nadzieję, że nikt nas tutaj nie zobaczy. Po cichutku, po cichutku. Zabijemy tego, a potem się szybko wycofamy, żeby on nie zdążył krzyknąć. No to nikt nas nie widzi. Nas nie widzi. Szybko, dyskretnie. Dobra, i teraz możemy...
More reinforcements.
Co jest? Alarm jest wyłączony przecież. Tak, dobrze. Oni nie wiedzą, co się dzieje. Mam nadzieję. Dobra, nikt nas nie widział. Za to wszyscy słyszeli. Dobra, musimy stąd zniknąć. Troszeczkę zmieniliśmy flankę. Tak. Próbowałem dynamit, nieopatrznie. Ja tutaj nasłuchuję. Może oni się w końcu uspokoją, co? Uspokoją się? Dobra. Udało mi się kogoś zabić. Nas kompletnie nie widzą. Dobra. Patrzcie, jaka eliminacja wrogów jest sympatyczna. Tylko niepokoi mnie ilość nabojów w magazynku. Dobra. <laughs> Mam 5 wrogów i 4 naboje. Nie. 8 mieliśmy nabojów, tak? 8. No już widzicie, czasem plotę 3 po 3. Jednego mniej. A jest piękne. Oni nawet nie wiedzą, skąd strzelam. Wszyscy są za palisadą. Ja bym się wspiął jeszcze wyżej. O właśnie. Patrzcie, patrzcie, jak cwaniak biegnie zygzak. Tam to by pasował granat rzucić, nie? Nie? Da się? Da się. Mam nadzieję, że na G jest granat. Nie. Dobra, <laughs> szybki rzut oka w klawiszologię, gdzie jest granat. Jeszcze się tego nie nauczyłem. Na X mieliśmy rzut granatem środkowy, przycisk myszy. No tak. Dobra, a więc uwaga! Kurde, nie tak.
O, ten przeleciał. <laughs> Ten osiomus. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Dobra. A, tylko jeden się zapalił. Nie był to granat, był to koktajl Mołotowa. O właśnie, czym ja zniszczę teraz amunicję? Ten już nie żyje. 4 naboje, dwóch wrogów. No, czyli będzie dobrze. Chłopie, gdzie ty biegniesz? Niedroczku. Nieboraku. Czy w moją stronę poleciał granat? Nie, chyba nie. Dobra. To już chyba można załatwić w jakiś taki bardziej... Co on tak biega w ogóle? Przestał biegać wreszcie. Dobra, wiecie, jak go załatwimy, nie? To mi się podoba. Strasznie mi się podoba w tej grze ta eliminacja. Kocham ten karabin snajperski, natomiast nie wiem, czy nie będę go musiał zaraz zamienić na coś bardziej... Na coś o większej sile ognia. Mam nadzieję, że nie. Dobra, alarm nie działa. Tygrys siedzi grzecznie na razie. Wiecie co? Właśnie. Tak myślałem. Tu chyba nie znajduje się już nic, czym moglibyśmy się nacieszyć. No, granaty. No, co jest? Aha, chyba uzupełniliśmy wszystkie granaty. No, tak na to wygląda. O. No. Dobra, jesteśmy chyba w bezpiecznym miejscu. Bum. Bum. Tak.
Boom.
Bum, dokładnie. Mówiłem tego nie ma. No to jak? Zabijamy wszystkich piratów, czy opuszczamy teren? I tak nas nie widzą. No tak.
Nie wiedzą, gdzie weszli. Wiecie co? To był błąd. To też był błąd. No dobra.
Jason, a fine piece of work. Now, tell me about your friends.
To nie było rozsądne
The radio said Vaas was recording ransom videos at PC.
z ich strony. Właśnie, bo tych punktów umiejętności to my już mamy multum.
Pirates Cove, but we call it Sunset Cove.
Mówię cały czas w liczbie mnogiej. Wy nie macie żadnych punktów umiejętności,
That's one of the prisons.
Got it.
cholera.
Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
Ja je mam. Wy ich nie macie. Ani jednego punktu nie macie. Dobra, gdzie teraz? Gdzie? No halo. No, jeszcze nie wiadomo gdzie. Chyba wrócimy do... Po okolicy się nie będę rozglądał. Bardzo chętnie wrócę do miejsca o nazwie Amanaki, czyli do głównej bazy. I nie wiem, czy to nie będzie tyle na dziś. Nagrałem się już dość sporo. Może jeszcze wieczorem troszeczkę ponagrywam filmy i tak będę wrzucał w nocy. Zapiszemy sobie grę. Tego nie musicie już widzieć. Ja jestem Maksym z zagrane.pl. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków filmów o Far Cry 3. Cześć!